Oczywiście, że są, zgadzam się też w 100%. Są i tacy ludzie. I są tacy ludzie, którzy chodzą na AA i chleją i ćpają. I są tacy ludzie, którzy chodzą na AA i nie chleją i nie ćpają. Albo są tacy, którzy kończą terapię i nagle łapią w końcu, że można żyć na trzeźwo. Ale dlaczego? Jest jeden podstawowa wartość, którą trzeba sobie zadać przed lustrem i podjąć decyzję, że chcesz być trzeźwy. Tacy ludzie nie podjęli decyzji, bo spierdolili znowu, kurwa, w chuj w rzeczy naokoło siebie i muszą iść na terapię, bo nie wiedzą, co ze sobą zrobić i nie wiedzą w ogóle, bo zaraz się zajebią na drzewie. Albo zaraz coś zrobią gorszego. Więc tak, zgadzam się z tobą. Bo to są ludzie, którzy nie podjęli jeszcze decyzji, że chcą być trzeźwi. Kiedy podejmą? Jak będą jedną drogą na drugiej stronie już, albo kogoś zabiją, prowadząc samochód, albo nie zdążą, pójdą do piachu. I są i tacy, więc tak, zgadzam się też z tobą. Tylko trzeba podjąć decyzję i mieć jaja, żeby walczyć z tą chorobą. Tak jak mnóstwo osób, którzy skończyło u nas ośrodek, albo tak samo jak ja. A Ciebie pozdrawiam. I ja wierzę w terapię, wierzę w AA, wierzę w wszystkie możliwe sposoby wyjścia z uzależnienia i jeżeli działają, to tak, wierzę. Na razie, hej.